Witajcie w kolejnym odcinku Kroniki Kryminalnej. Czasem tak jest, że mm, dzieją się wydarzenia naprawdę dramatyczne i wymagające omówienia po to, żeby chociażby sprawę nagłośnić, chociaż mam wrażenie, że jest ona już wystarczająco głośna. Oczywiście mogłem ten odcinek nagrać już wczoraj, ale czekałem na dalszy rozwój wydarzeń, licząc na to, że być może sprawca strzelaniny, bo jak się domyślacie, o tym będę opowiadał, zostanie schwytany i będę opowiadał o tym, jak to właśnie jest prowadzony do aresztu. No niestety tak się nie stało i wciąż sprawca strzelaniny pod Limanową jest na wolności. Ale o co chodzi? dwudziestego piątego czerwca w miejscowości Stara Wieś w gminie Limanowa w godzinach przedpołudniowych doszło do tragicznej strzelaniny w jednym z domów jednorodzinnych. pięćdziesięciosiedmioletni mężczyzna otworzył ogień z broni długiej do członków swojej rodziny. Zastrzelił dwie osoby i ranił trzecią. Ofiarami śmiertelnymi okazało się młode małżeństwo, dwudziestosześcioletnia kobieta oraz jej trzydziestojednoletni mąż. Natomiast ciężko ranna została siedemdziesięciotrzyletnia kobieta. Sprawca zbiegł z miejsca zdarzenia, a policja niezwłocznie rozpoczęła zakrojoną na szeroką skalę obławę. Do pierwszych strzałów doszło około godziny dziesiątej trzydzieści w jednym z domów w Starej Wsi niedaleko Limanowej. Napastnik, jak wspomniałem, posługiwał się bronią długą, sztucerem i to prawdopodobnie wyposażonym w celownik optyczny. Ale do tego wątku wrócę jeszcze za chwilkę, bo też nie jest to bez znaczenia. Postrzelona została siedemdziesięciotrzyletnia kobieta, czyli teściowa domniemanego sprawcy. Następnie udał się on około pięćset metrów dalej do domu własnej córki. Tam oddał strzały do trzydziestojednoletniego zięcia i do dwudziestosześcioletniej córki. W chwili ataku w domu córki przebywało także roczne dziecko ofiar, jednak nic mu się nie stało. Niemowlę pozostało nietknięte. Na miejsce szybko wezwano służby ratunkowe i policję. Troje poszkodowanych członków rodziny początkowo było rannych, dlatego rozpoczęła się reanimacja. Niestety, pomimo usilnych starań ratowników, dwójka młodych małżonków zmarła. Ranna siedemdziesięciotrzylatka została przetransportowana do szpitala w Limanowej, gdzie przeszła pilną operację. Jej stan udało się ustabilizować, a z uwagi na charakter obrażeń poszkodowaną śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego przetransportował do specjalistycznego szpitala w Krakowie. Lekarze oceniają jej stan na stabilny. Domniemanym sprawcą tej masakry jest pięćdziesięciosiedmioletni Tadeusz Duda, ojciec zabitej Justyny D. Po dokonaniu zbrodni mężczyzna zbiegł, prawdopodobnie zabierając ze sobą narzędzie zbrodni, czyli broń myśliwską. Tadeusz Duda nie miał pozwolenia na broń, z której korzystał, posługiwał się nielegalnie posiadanym sztucerem.
Motywy jego działania nie są oficjalnie znane. Wiadomo jednak, że mężczyzna od dłuższego czasu był skonfliktowany z najbliższą rodziną. Według nieoficjalnych informacji już kilka lat temu sąd orzekł wobec niego zakaz zbliżania się do bliskich, a w kwietniu tego roku policja interweniowała w związku z przemocą domową. Wówczas wydano czternastodniowy nakaz opuszczenia przez niego domu. Zapewne został również objęty procedurą niebieskiej karty. Dla wyjaśnienia, procedura ta jest uruchamiana, gdy istnieje podejrzenie, że w danej rodzinie dochodzi do przemocy. W ramach procedury podejmowane są działania mające na celu zapewnienie bezpieczeństwa osobom dotkniętym przemocą. Wracając do kwestii narzędzia zbrodni, czyli broni myśliwskiej. W mediach dość szybko pojawiły się spekulacje, jakoby poszukiwany pięćdziesięciosiedmiolatek mógł być myśliwym z lokalnego koła łowieckiego. Okazuje się, że tak nie było, ponieważ doniesieniom tym zaprzeczył Polski Związek Łowiecki, informując, że Tadeusz D. nie jest zarejestrowanym myśliwym ani członkiem związku. Według ustaleń lokalnych dziennikarzy podejrzany w przeszłości próbował bez powodzenia wstąpić do koła łowieckiego, a w środowisku uważano go za kłusownika. Mężczyzna pracował kiedyś w jednej z okolicznych firm budowlanych, ale kilka lat temu odszedł z pracy i od tamtej pory jego zajęcie nie jest znane. Być może żył z kłusownictwa, ponieważ okolice Limanowej to tereny leśne obfitujące w dziką zwierzynę. Bezpośrednio po strzelaninie sprawca uciekł samochodem marki Audi. Natychmiast rozpoczęto obławę. Jak podają oficjalne źródła, zaangażowano setki funkcjonariuszy i różne wyspecjalizowane jednostki policji. Na miejsce tragedii początkowo skierowano lokalne patrole policji, ale gdy okazało się, że napastnik jest uzbrojony i zbiegł, ściągnięto posiłki z całego regionu. Przez ulice Limanowej i okolic przemieszczały się kolumny radiowozów udające się w rejon poszukiwań. Na drogach w całej Małopolsce rozstawiono policyjne posterunki blokady, kontrolowano samochody w poszukiwaniu uciekającego pięćdziesięciosiedmiolatka. Zamknięto między innymi drogę powiatową Limanowa-Kamienica na odcinku Stara Wieś, Przełęcz pod Ostrą, by ograniczyć możliwość ucieczki sprawcy z obszaru obławy. Do działań zaangażowano wyjątkowo duże siły policyjne. Na miejsce ściągnięto kompanię oddziałów prewencji policji z garnizonu małopolskiego. Ściągnięto także policyjnych kontrterrorystów wyposażonych w opancerzone pojazdy, w tym funkcjonariuszy Centralnego Oddziału Kontrterrorystycznego Policji. W akcji uczestniczą również policyjni technicy kryminalistyczni oczywiście, jak również zespół poszukiwań Komendy Głównej Policji z psami tropiącymi. Około godziny czternastej w dniu zdarzenia policja odnalazła porzucony samochód poszukiwanego.
a w nim znaleziono porzucone ubrania należące do Tadeusza Dudy oraz jego telefon komórkowy. Oznacza to, że pięćdziesięciosiedmiolatek dalszą ucieczkę kontynuuje pieszo, prawdopodobnie zagłębiając się w okoliczne tereny leśne, a ponieważ nie została odnaleziona broń, z której strzelał, prawdopodobnie jest w nią dalej wyposażony. Nie chciałbym tutaj być absolutnie złym prorokiem, ale jeżeli człowiek ten zna doskonale okolice, od lat przemieszczał się po lasach i kłusował, jest wyposażony w broń długą z celownikiem optycznym, to zastanawiam się, ile jeszcze będzie ofiar wśród policjantów. Tak czy inaczej, w związku z przedłużającą się obławą i nieuchwyceniem sprawcy, jeszcze tego samego dnia uruchomiono procedury alarmowe dla mieszkańców. Policja opublikowała wizerunek poszukiwanego Tadeusza Dudy, a również na telefony komórkowe osób przebywających w województwie małopolskim oraz w sąsiednich, czyli w śląskim i podkarpackim, rozesłano alerty R C B z ostrzeżeniem o uzbrojonym, zbiegłym zabójcy. I tutaj mała dygresja z mojej strony. Jeśli alerty R C B będą wciąż wysyłane trzy razy dziennie o tym, że za chwilę spadnie deszczyk, to niebawem nikt nie będzie traktował ich poważnie. Poszukiwania sprawcy trwały nieprzerwanie przez całą noc z piątku na sobotę. Małopolska policja poinformowała, że wykorzystano między innymi drony wyposażone w kamery termowizyjne do przeczesywania terenu po zmroku, a w sobotę e, dziś rano do działań włączono również policyjny śmigłowiec Black Hawk, który od godziny ósmej rano patrolował okolice z powietrza, pomagając w poszukiwaniach zbrodniarza w trudnym górskim terenie. Black Hawk wylądował między innymi na stadionie przy kościele w Starej Wsi, stanowiąc bazę dla operacji z powietrza. No nie mogę się powstrzymać. Mam nadzieję, że tym razem piloci Black Hawka nie zahaczą o żadne przewody wysokiego napięcia, a operatorzy drona go nie zgubią, co już onegdaj miało miejsce. Jak przekazała oficjalnie policja, w kulminacyjnym momencie obławy uczestniczyło ponad czterystu pięćdziesięciu funkcjonariuszy różnych służb. Mimo zaangażowania tak znacznych sił i środków, do godzin południowych w sobotę poszukiwany nadal pozostawał na wolności i co ciekawe nie natrafiono nawet na jego ślad. Oczywiście całą sprawą zajęła się już prokuratura i pani prokurator Justyna Rataj-Mykietin z prokuratury okręgowej w Nowym Sączu przekazała mediom informację, że faktycznie mężczyzna nie miał pozwolenia na broń, nie są znane motywy ataku, natomiast podejrzanemu grozi kara dożywotniego pozbawienia wolności. Sprawę skomentował również minister spraw wewnętrznych i administracji Tomasz Siemoniak, zapewniając, że organa ścigania zrobią wszystko, by ująć niebezpiecznego napastnika.
Jak na ten moment policja kontynuuje działania poszukiwawcze. Okolice Limanowej pozostają pod wzmożoną kontrolą. Służby apelują do mieszkańców regionu o czujność i unikanie niepotrzebnego ryzyka. Wszelkie informacje mogące pomóc w ujęciu Tadeusza Dudy należy niezwłocznie zgłaszać pod numer alarmowy sto dwanaście. Na miejscu tragedii oraz w rejonie obławy obecni są policyjni negocjatorzy oraz psychologowie. Została również zapewniona pomoc psychologiczna dla rodzin ofiar. Przynajmniej jest tak podane w oficjalnym komunikacie, bo mała dygresja kolejna z mojej strony. Z tego co wiem, to o tej pomocy psychologicznej dużo się pisze, a w rzeczywistości to różnie z nią bywa. Policja deklaruje, że nie spocznie, dopóki pięćdziesięciosiedmiolatek nie zostanie ujęty i postawiony przed wymiarem sprawiedliwości. Po raz kolejny nie chciałbym być złym prorokiem, ale mam jakieś takie wrażenie graniczące z pewnością, że pięćdziesięciosiedmiolatek zostanie odnaleziony, jak się sam zastrzeli. Aczkolwiek mam nadzieję, że nastąpi to możliwie szybko. Ciekaw jestem waszej opinii na temat tej całej sprawy i działań naszej policji. Przepraszam za lekko cyniczny charakter mojej wypowiedzi w momencie, kiedy odnosiłem się do działań policji, no ale z przykrością muszę stwierdzić, że niestety nie żyję w państwie, o którym mógłbym powiedzieć, że czuję się bezpieczny i wiem na sto procent, że policja każdego zwyrodnialca i każdego zbrodniarza złapie bardzo szybko. No bo niestety często jest dokładnie odwrotnie.